Andrzej mnie trochę zaskoczył, więc może dobrze, bo się przynajmniej nie zdążyłem zestresować. Chciałem wam powiedzieć o jakichś swoich takich doświadczeniach, jeśli chodzi o to, co znaczy zgorszyć się Jezusem. Nie wiem, czy kiedyś słyszeliście o tym, ja akurat jest to moje doświadczenie takie dosyć ciężkie, więc o tym wam chciałem powiedzieć. W sumie niby doświadczenie jest powszechne, bo Jezus powiedział to wszystkim, że wy wszyscy się mną zgorszycie. To powiedział, zanim poszedł na krzyż. Powiedział właśnie, że uderzę pasterza, a rozproszą się owce. I teraz, jak to w ogóle jest możliwe, że jak można się zgorszyć kimś dobrym? Przecież normalnie zgorszamy się kimś, kto jest złym, nie? No i teraz w moim konkretnym przypadku było tak, że dziewięć lat temu przyjechałem tutaj do Krosna, w sensie tutaj, no niedaleko stąd, i po prostu, no wiadomo, miałem doświadczenie posługi razem z Andrzejem i razem z Donaldem Tarbitem, jeździliśmy po całej Polsce, głosiliśmy konferencje, ja byłem tam tłumaczem, grajkiem, śpiewakiem, akustykiem w ogóle od wszystkiego, no i tak po prostu czułem, że faktycznie no, taka służba, jaką wykonuję, to jest coś faktycznie wspaniałego, zawsze o tym marzyłem, zawsze chciałem po prostu zdobywać Boże Królestwo, chciałem, żeby to Królestwo Boże się rozprzestrzeniało i chciałem, żeby po prostu wszyscy ludzie się tak naprawdę Chrystusowi oddali, nie? To było moje marzenie i z tym marzeniem też przyjechałem tutaj do Krosna, no bo wiedziałem, że to jakoś tak duszpastersko jest trochę biednie. I właśnie chciałem bardzo, bardzo chciałem, żeby tutaj też wszyscy, wszyscy ludzie swoje serce oddali Jezusowi, nie? No i trafiłem do jakiejś tam wspólnoty odnowy, zaproponowałem, może zróbmy jakąś męską grupkę, jakoś tam się zawiązała, no ale ta grupka tak, tak w sumie no trzy, cztery osoby i tyle i nic więcej, nie? No potem stwierdziłem, no to trochę biednie, to może brakuje to jakiejś takiej podstawowej formacji ewangelicznej, no więc no dobra, to może zróbmy jakieś kursy alfa. Zrobiłem dwa kursy alfa, ludzie, ludzie się po kursie rozeszli i w sumie sami nie wiedzieli, po co to było, nie? No i jest takimi pretensjami do Pana Boga. Panie Boże, no przecież, no nie wiem, no przecież Ty chyba jesteś wszechmocny, no to czemu, czemu ja tutaj, nie wiem, służę Tobie, chcę robić coś dla Ciebie, a Ty, no, co, co z tą swoją wszechmocą zrobiłeś? Gdzie, on, gdzie się ona podziała, nie? No, no i to, to było, to było moje doświadczenie i to wciąż jest moje doświadczenie, że ten Bóg, który jest wszechmocny, jakoś z tą wszechmocą nie, nie robi to, co, co ja sobie życzę. I chciałem, właściwie na razie jedyne, co mogę, czy mogę zaświadczyć, to o tyle jest dobrze, że chociaż się Panem Bogiem zgorszyłem, no to jednak tak Jezus powiedział świętemu Piotrowi, jak się nawrócisz, no to potem umacniaj swoich braci, więc ja też jakoś, że tak powiem, dzięki pomocy braci wychodzę z tego mojego, mojego zgorszenia. Kiedy i jaki ja kiedyś będę, to jeszcze nie wiem, bo na razie no to jest taki, taki czas, że ja cały czas się uczę tego tak naprawdę, na co Pan, na czym Panu Bogu zależy, na czym polega Jego moc, jakie są Jego plany, jaka jest Jego wola, jakie, nie wiem, akcje duszpasterskie mają się wykonywać i tak dalej, i tak dalej. Także na razie chcę tylko zaświadczyć o tym, że to, co robię, to jest, czytam dużo Pisma Świętego, modlę się bardzo dużo i I uczę się tego, kim jest Pan Bóg. Przede wszystkim to jest chyba najważniejsze, najważniejsze słowo, że uczę się, bo kiedyś to byłem misjonarzem, a chyba nie za bardzo byłem uczniem, teraz staję się przede wszystkim uczniem. Może kiedyś będę to tym kimś, o kim papież Franciszek mówi, czyli uczeń i misjonarz w jednej osobie. No i chyba tyle chciałem właściwie powiedzieć, także no mam nadzieję, że się komuś to na coś przyda.
Dzięki, Janku, za to świadectwo. Czy jest już Radek? O, no to właśnie, zapraszam cię.
Szczęść Boże wszystkim, mam na imię Radek. E, bracia i siostry, chciałem wam przedstawić taki e, świadectwo z części mojego życia, z, z nawrócenia. Chwileczkę sobie ściągnę, ściągę przygotuję. Więc tak, kochani, e, bardzo wcześnie wyjechałem za granicę, jako, jako młody chłopak w sumie, i spędziłem tam pół życia. I moje losy tak się potoczyły, że zacząłem bardzo dużo pić alkoholu. Nie było takie gwałtowne, że po prostu od razu. To trwało, trwało miesiące, lata. Pierwsze upijałem się w weekendy, później upijałem się dwa, trzy razy w tygodniu. Później było mi tego mało, więc sięgałem po narkotyki. Sięgałem po e, marihuanę, ekstazę, M D M A, wreszcie kokainę. I tak moje życie się sypnęło, tak wylądowałem po prostu na samym dnie. I w sumie nie byłem jako tako wierzącym człowiekiem nigdy. Rodzice mi tam powtarzali po prostu, żebym w niedzielę szedł do kościoła, ale to zawsze było tak, że szedłem pod kościół, postałem swoje, przyszedłem do domu. Także nigdy tak naprawdę Pana Boga nie znałem, tym bardziej Maryi nigdy nie znałem. I w moim życiu stało się, jak już było tak naprawdę źle, że, że po prostu upijałem się po prostu i, i brałem narkotyki do takiego stopnia, że, że traciłem zwyczajnie przytomność. E, stała się taka pewna rzecz, że, że straciłem przytomność, ocknąłem się i słyszałem takie słowa. Ja uważam, że to po prostu są słowa od Pana Boga, że Radek, że to jest ostatni raz. Ostatni raz po prostu cię pomagam, wyciągam cię z tego.
Było tak, że miałem brata, który, który był wierzący, też był za granicą, chodził na, na po prostu spotkania wspólnoty. Zapraszał mnie tam wcześniej nieraz, żebym po prostu z nim poszedł. Zawsze odmawiałem, zawsze po prostu nie miałem czasu. Alkohol, narkotyki były dla mnie ważniejsze. Ale właśnie po tych słowach, po, po tej całej sytuacji właśnie, jak straciłem wtedy przytomność, to zdecydowałem, że pójdę na, na jedno właśnie z tych spotkań, to była wspólnota Światło Chrystusa. E, Poszedłem tam, po prostu stałem, stałem, inni się modlili, patrzyłem, obserwowałem, poszedłem bardziej jako po prostu obserwator. E, I wróciłem. Wróciłem, wracając stamtąd po prostu, jak zwykle wstąpiłem do sklepu, kupiłem sobie zero siedem, zamówiłem sobie narkotyki i nic się ogólnie nie zmieniło. Później jeszcze kilka razy też właśnie na takie właśnie spotkania, adorację Pana Jezusa chodziłem z bratem. Aż pewnego wieczoru brat też mnie zaprosił, to było w takiej małej kaplicy, ta adoracja Pana Jezusa. Zaprosił mnie tam, tam było około czterdziestu osób. Pamiętam, że po prostu było po prostu duszno, było po prostu tam ciasno i Pan Jezus stał na środku, przed nami. I kochani, było tak, że, że po prostu uklęknąłem tam, tak jak wszyscy klęczeli. Nie, że po prostu już jakaś zawiązka wiary, że tak powiem, we mnie była, tylko po prostu wstyd by, by mi było stać, jak, jak inni klęczą. Uklęknąłem. Klęczałem tam razem z nimi. I miałem taką po prostu świadomość, tak po prostu jakby po prostu Pan Jezus przyszedł do mnie, jakby po prostu powiedział mi moje grzechy, wszystkie moje grzechy. I mi powiedział, że, że On mi przebacza. Że On mi przebacza i, i że po prostu od teraz jestem po prostu wolny, jestem po prostu Jego dzieckiem. Zacząłem strasznie płakać. Tam na całą salę głośno, jak po prostu dziecko. Także, także wszyscy to słyszeli. Trwało to około, nie wiem, piętnastu do dwudziestu minut. Dość długo trwało. Ten płacz po prostu nie ustawał. Podszedł do mnie kapłan. Podszedł do mnie kapłan. Cały czas miałem głowę spuszczoną, po prostu nie patrzyłem na Pana Jezusa, po prostu wstyd mi było zwyczajnie. I kapłan podszedł do mnie i mi mówi, żebym popatrzył na, na Pana Jezusa, że, że po prostu już wszystko będzie dobrze teraz. Ciężko mi było, ale podniosłem tą swoją głowę, popatrzyłem na Pana Jezusa. To po prostu w sercu po prostu poczułem takie po prostu taką po prostu radość, takie po prostu gorąco, także ta, ta moja po prostu, ten płacz przerodzi się wręcz w taki śmiech, w taką radość.
I po tym wszystkim kapłan też do mnie podszedł już po tym całym, w tej całej adoracji. Zapytał się, czy chcę do spowiedzi iść. Ja mówię, że, że nie, że jeszcze nie jestem gotowy. Chodziło po prostu o to, że, że nie wiedziałem, jak się spowiadać zwyczajnie, było mi wstyd. Musiałem coś się dowiedzieć na ten temat. <laughs> Ale po pewnym czasie poszedłem do tego kapłana, wyspowiadałem się, wyspowiadałem się, zacząłem po prostu chodzić regularnie do, do spowiedzi. I moje życie zaczęło się odmieniać. Chciałem się też modlić tak po prostu sam w domu, zamiast po prostu tego, co po prostu miałem wcześniej, chciałem po prostu modlić się, rozmawiać z Panem Jezusem, z Panem Bogiem. Nie znałem żadnych modlitw, znałem jedynie w siedemdziesięciu procentach Ojcze Nasz i Zdrowaś Mario. I przypomniała mi się taka y, sytuacja z mojej pierwszej Komunii Świętej. Jak właśnie dostałem po prostu różaniec od, od księdza i ten obrazek. Ten różaniec, różaniec wtedy, wtedy bardzo mnie zafascynował. A tak naprawdę nigdy się go nie nauczyłem odmawiać. I poprosiłem brata, przyszedł na, na, na któryś tam, tam dzień, poprosiłem brata właśnie, żeby dał mi różaniec, bo nie wiedziałem skąd się, skąd się w ogóle biorą różańce, gdzie to dostać. Brat się mnie pyta właśnie, po co mi różaniec, nie? No i mówię, chciałbym się modlić, nie? I on popatrzył na mnie jak, że tak powiem, niepoważnego człowieka i mówi, no dobra, przyniosę ci na drugi dzień. Przyniósł mi ten różaniec, pamiętam, ten różaniec był z Pompejów, z relikwią. Nawet nie pamiętam jaką relikwią, ale była tam relikwia. I zacząłem się odmawiać, modlić na tym różańcu wieczorami. Ciężko mi to szło, zasypiałem. Nieraz zaczynałem po pięć, sześć razy ten różaniec po prostu, żeby po prostu dokończyć. Zaczynałem dziesiątkę, odmówiłem do połowy, po prostu rzucałem ten różaniec. Także, także moja walka po prostu ze złym trwała bardzo, bardzo długo. Poznałem później taką e, osobę, która po prostu po, po, pomogła mi e, z tego wszystkiego wychodzić. E, ma na imię Sylwia. Ma na imię Sylwia, po prostu ona mnie, mnie uczyła po prostu innych modlitw, pieśni religijnych. Razem po prostu wieczorem, po prostu przez telefon, jako że ona mieszkała w Polsce. E, później zachorowała na ciężką chorobę. Mieszkała w Polsce, przez telefon rozmawialiśmy, śpiewaliśmy te pieśni, modliliśmy się.
I od tamtej pory po prostu Maryja dała mi po prostu tą po prostu dziewczynę, żeby po prostu mnie uczyła. Ta, ta, ta dziewczyna później właśnie, jak wspominałem, zachorowała na chorobę, na białaczkę. E, do stycznia tego roku walczyła z białaczką i wygrała. W styczniu okazało się, że wyniki są dobre. W międzyczasie też poznałem kazania księdza Dominika Chmielewskiego, zacząłem go śledzić, zacząłem śledzić wojowników Maryi, ich spotkania. Poznałem paru wojowników Maryi i w państwie, gdzie byłem, i, i z Polski też. Zacząłem się tym interesować. Później odbyłem rekolekcje trzydziestotrzydniowe, oddanie się Panu Jezusowi przez ręce Maryi. Moje życie po prostu odmieniło się naprawdę o sto osiemdziesiąt stopni. Wszystko po prostu Pan Jezus przez za pośrednictwem Maryi zaczął naprawdę wszystkie moje po prostu błędy z przeszłości, wszystkie po prostu rany zaczęły się goić. Moje życie po prostu stało się lepsze. Także kochani, naprawdę wszystkich, wszystkich namawiam po prostu do tego, żeby wziąć ten różaniec w rękę i z trudami, nieraz z nerwami, z trudami modlić się na nim. Ponieważ nasz Pan Bóg przez, przez ręce Maryi działa bardzo wiele. Potrafi wyciągnąć po prostu człowieka z najgorszego bagna, potrafi go postawić na nogi i go później wykorzystywać w dobrych celach. Dziękuję, kochani. Serdecznie Bóg zapłać.
Dzięki wielkie. Dzięki Radku, dzięki Janku za te świadectwa. Mamy siedem minut. Czy ktoś z Was chciałby dać świadectwo? To nie jest ustawiane.
Góra ustawiła. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Stoi przed wami były ateista, były alkoholik i były złodziej. Taki obraz mojego domu. Rodzice alkoholicy, ateiści. No i zawsze sobie mówiłem, że nigdy taki nie będę. Niestety w wieku piętnastu lat złapałem za alkohol i to trwało dwadzieścia siedem lat. dwadzieścia siedem lat byłem w niewoli alkoholowej.
I Pan Bóg postawił pierwszego anioła na mojej drodze, czyli moją żonę. Moją żonę, która się dwadzieścia cztery lata modliła na różańcu o to, żebym był wolny. I w wieku czterdziestu jeden lat po raz pierwszy w życiu uczestniczyłem w, w rekolekcjach. To były męskie rekolekcje. W piąty dzień była męska droga krzyżowa. Też po raz pierwszy w życiu uczestniczyłem w męskiej drodze krzyżowej. W ogóle w drodze krzyżowej, gdzie nigdy nie wiedziałem, o co chodzi tam. I ja już wiedziałem, że mam problem z alkoholem. Próbowałem wielu prób. Niestety bezskutecznie. Moja agresja stawała się coraz większa. Byłem bardzo agresywny. I na tej drodze krzyżowej spotkałem żywego Jezusa Chrystusa. To było coś wow. Ale niestety nie poznałem Go, bo Go nie znałem. Przyszedłem o czwartej nad ranem do domu i mówię do żony, że coś się wydarzyło. Ona mówi, co? Ja mówię, nie wiem, coś się wydarzyło. No ale za tydzień święta, jak to w polskim domu święta bez alkoholu, to co to, co to za święta? Znowu się upiłem jak świnia. Zrobiłem awanturę i obudziłem się w środku nocy. I to była moja pierwsza modlitwa do Pana Boga. Pierwsza. Nigdy się nie modliłem. Mówię, Boże, jeżeli jesteś, a ja słyszałem, że jesteś, tylko nie wierzę, że jesteś. Ja mówię, mam do Ciebie jedną prośbę. Zabierz ode mnie ten alkohol, bo już sam sobie nie daję rady. Ale mam warunek. Zrób mi coś na potwierdzenie tego, że zabrałeś to właśnie Ty, nie mojej żonie i moim dzieciom. I zasnąłem. Obudziłem się z potwornym bólem nogi. Miałem nogę spuchniętą jak ta ambona. Żony nie było, jak się później okazało, była w kościele przed figurą Matki Bożej Fatimskiej i mówiła to samo. Albo go uwolnisz z tego alkoholu, albo go zabieraj do siebie, bo nie ma naszego małżeństwa. Ja nie wiedziałem, że naszego małżeństwa już nie ma. Po trzech dniach chodzenia na czworaka z potężnym bólem zadzwoniłem do teścia i mówię, żeby zawiózł mnie na pogotowie. Zawiózł mnie na pogotowie. Od razu skierowanie do szpitala. Lekarz mnie bada, zbladł jak ściana. Pytam się go, co się stało. A on mówi, że jeszcze pół godziny i szedłby pan z tego świata. Ja mówię, jest, zrobił mi to. I do dzisiaj widzę jego minę. Nie dość, że noga, to jeszcze głowa. A on mówi, kto? Ja mówię, no Big Boss. Jaki Big Boss? Ja mówię, dobra, wiem kto. Ja mówię, nieważne.
I ten pan doktor zaopiekował się mną nadzwyczaj bardzo poważnie, że codziennie przyjeżdżałem do szpitala. Myślę, jaki dobry chłop. Po dziesięciu latach zadzwoniłem do niego i pytam się go, panie doktorze, pamięta mnie pan? Pamiętam. A możemy się spotkać? Możemy. Bo chciałem mu zadać pytanie, dlaczego się mną tak zaopiekował? A on mówi, pan co, był pan drugim przypadkiem w całej mojej historii lekarskiej. Ja mówię, ale zakrzep to zakrzep. Mówię, to, to nic wielkiego. On mówi, nie, miał pan zakrzep od kostki do pachwiny, całe główne żyły były zatkane. Pierwszy pacjent zmarł w bólach potężnych. Na to nie ma lekarstwa, a pan żyje. I wiecie co? Parę siwych włosów mi przybyło, usiadłem sobie, bo sobie uświadomiłem, że Pan Bóg jak daje, to w obfitości. I dał mi w obfitości. Ja mówię, to jak to pan nazwie, panie doktorze? On mówi, to jest cud. Ja mówię, proszę powtórzyć, to jest cud. To co, mogę z panem jeździć na sympozja jako taki żywy relikt? On mówi, tak, może pan ze mną jeździć na sympozja. Także Pan Bóg ma niesamowite poczucie humoru, gdzie ja prześladowałem moją żonę za to, że się modli na różańcu. Ja dzisiaj robię takie różańce. Ja rozdaję takie różańce. Jeszcze mam czasu troszkę. I to jest niesamowite, że Pan Bóg żyje, działa. Ja jeszcze mam taki apel do, do mężczyzn, bo są takie pytanie wam zadam, bo nasze żony tak naprawdę nie potrzebują naszych pieniędzy, naszego bogactwa. One potrzebują nas. One potrzebują naszego przytulenia. One potrzebują dobrego słowa. I mam pytanie, kiedy ostatni raz żonie powiedziałeś, że ją kochasz? Kiedy ostatni raz żonę przytuliłeś? Kiedy ostatni raz żonę zabrałeś na kawę gdzieś, na spacer? To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. I do ojców też zwracam się, bo ja tego nie miałem. Też dzieciom tego nie dałem. Też zawaliłem sprawę jako ojciec. Spieprzyłem sprawę, za przeproszeniem. Nie przekazałem dzieciom wiary. Moje dzieci też były ateistami, ale już nie są. Że to od nas, do nas, ojców, od nas, ojców zależy przekazanie wiary swoim dzieciom, nie do kapłanów, nie do katechetów, tylko my, ojcowie, dostaliśmy te dzieci na chwilę tu od Pana Boga. Kiedy ostatni raz dzieciom powiedzieliście, że ich kochacie? Kiedy ostatni raz ich przytuliliście? To jest bardzo ważne. Dzieci tego potrzebują. Chwalenia za nic. Także chwała Panu za to, że, że zrobił to, co zrobił. Dalej to robi.
Moją córkę też uzdrowił przez wstawiennictwo świętego Andrzeja Boboli. Był rozpoznany nowotwór kości, choroba immunologiczna. Jest zdrowa. Moja żona też z boreliozy, bardzo ciężki stan. Paraliże, nie paraliże. Jest zdrowa. Pan Bóg żyje i działa. Także dziękuję za to, że tu jestem. Co będzie dalej, nie wiem. Niech Pan Bóg działa. Chwała Panu.
Dzięki wielkie za to trzecie świadectwo i myślę, że na razie ze świadectwami wystarczy.